Cześć moi drodzy widzowie, dzisiaj z mojej, mojej kolekcji chcę Wam przedstawić kałamarnicę. No nie, nie widać ją całą. Ja pokażę stąd, tak. Tutaj ma oko, jak y, tutaj te czarne y, y, wokół tego, tej kółka to są druki. Jak coś. Kałamarnica. Tak wygląda jak wieloryb. Uuu, uuu. No to wracając. To, to wszystko takie, to, to na mackach tutaj, nie licząc tego na oku, to są naklejki. Szybko się go buduje. Znaczy, tą ją buduję. Ma dziesięć ramion, ma przystawki i teraz wam pokażę coś jakby trochę z filmu lub jakiejś walki. I wam powiem jedną rzecz, widzowie. A zaraz wam powiem. A, jednak teraz wam powiem. Ciekawostkę, że kaszaloty walczą z kałamarnicami. I teraz to tak wygląda. Om, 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 om. Nie wiem, po co jest te kółko. Ale tak też fajnie wygląda w sumie ta kałamarnica. Chyba za daleko. Chodź to widać, fajnie wygląda, szybko się ją buduje, jest z Chin. I to tyle. Cześć, papa. I pamiętajcie, żeby dać lajka i suba. Do widzenia, cześć, papa.